Niezmiernie miło, że po 4 latach, no prawie po 4 latach wraca do Starzyna piłka seniorska. Co prawda juniorska gdzieś tam się jeszcze toczy, tak. No seniorskie piłki nam brakowało. Tak jak widać po licznym tutaj zebraniu się kibiców, była ta posłucha i liczymy na to, że uda nam się tą piłkę tutaj w Starzynie reaktywować.
Tak jest, ostatni mecz rozegraliśmy w 2020 roku, więc w końcu się udało nawiązać ten kontakt z ekipą i zagramy.
Powiedz mi, dlaczego ten sport jest tak ważny?
Uważam, że piłka nożna jest po to, żeby się nią cieszyć, tak? Żeby każdy mógł grać, jeśli ma taką pasję i spełniać swoje marzenia, jeśli każdy by chciał, tak?
No tak, no dzisiaj mamy pierwszy taki test mecz, zbieramy zawodników, mamy już kolejne przygotowane mecze sparingowe. No już zaczynamy trenować i liczymy na to, że wystartujemy w przyszłych rozgrywkach w B-klasie.
Początek. Mam nadzieję, że jak z biegiem czasu im więcej będziemy grali, tym będzie więcej tutaj kibiców, chociaż jak widać, no, cały czas ludzie dochodzą, jest godzina 11:30, trochę pora kościelna. Mam nadzieję, że w drugiej połowie zobaczymy jeszcze więcej kibiców. Cały czas tutaj liczymy na lokalną społeczność. Kaszubia była zawsze ważną częścią tutaj życia starzyńskiego i jej reaktywacja była bardzo, bardzo potrzebna, żeby ludzie byli zadowoleni.